Jak już mamy gadać o głupich wydatkach piłkarzy, nie możemy pominąć tutaj Antoine'a Griezmanna. No weźcie! W dwa tysiące dziewiętnastym ten gościu podpisał kontrakt na sto czterdzieści pięć milionów dolarów. I oczywiście nie mógł być przeciętnym graczem z jednym Ferrari w garażu. Nie, on musiał stać się ekskluzywnym, więc wydał pięćset tysięcy dolarów na to. Antoine dokonał zakupu jednego z najrzadszych zegarków na świecie, Rolex Rainbow Daytona. To arcydzieło znane jest z charakterystycznego efektu tęczy, którą tworzy trzydzieści sześć szafirów w różnorodnych kolorach. A więc teraz wiecie, że Griezmann ma się chociaż czym pochwalić. Natomiast Mario Balotelli? On wydał milion dolarów na dokonywanie przestępstw, za które wiedział, że zostanie złapany. A wszystko się zaczęło od czasu podpisania kontraktu z Man City na trzydzieści jeden milionów dolarów. Dla takich dzikusów jak Mario, mowa tutaj o zdecydowanie zbyt dużych pieniądzach na koncie bankowym. Oczywiście musiał rozpierdzielić te pieniądze. Wydał sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów na Maserati i dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów na Bentley Continental G T. Jak na nieszczęście, te auta okazały się głównym powodem złapania Mario na gorącym uczynku. Ale słuchajcie, auta same w sobie nie były głupio drogim problemem, a bardziej to, co Mario z nimi robił. Na początku kariery Mario był zwykłym obywatelem, który przestrzegał ograniczenia prędkości i zajmował odpowiednie miejsca parkingowe. Jednak z upływem czasu miliony dolarów zmieniły go w potwora. Zdał sobie sprawę, że przecież jest piłkarskim celebrytą, więc nikt nie może mu rozkazywać. Nawet nie policja. Więc gdy Mario podjeżdżał autem pod restaurację czy dom twojej gorącej mamuśki w okolicy, on nie zachował szacunku i stawiał auto gdzie mu się żywnie podoba, na miejscach dla niepełnosprawnych, podwójnej linii ciągłej. Gościu mógłby nawet wjechać w budynek o dowolnej porze dnia. A wiecie, jaki jest powód takiego zachowania? On był zmęczony chodzeniem do własnego auta. Z całego serca mu współczuję. Codzienny spacer na sto metrów to brzmi brutalnie. A policja? Nie obchodziło jej, kim on jest. Jedynie co widziała, to maniaka łamiącego prawo. A więc za każdym razem, gdy Mario zaparkował niezgodnie z prawem, policja wręczała mu mandat. Zdarzało się, że otrzymywał nawet trzy mandaty dziennie. A wiecie, co jest w tym szokujące? Grzywna wyniosła łącznie pięćset tysięcy dolarów. Na Mario jednak to nie robiło żadnego wrażenia, więc nadal łamał prawo. Skończyło się na tym, że jego auto było skonfiskowane aż dwadzieścia siedem razy. To chyba jakiś rekord, jasny gwint. Ale okej, widocznie był zmęczony chodzeniem do auta po każdym posiłku. To było tak uciążliwe, że stwierdził, iż to auto jest problemem. Zatem oddał go swojemu przyjacielowi. Pff, mój ziomek nawet nie może mnie odebrać spod bloku, a ten gość tak po prostu rozdaje samochody. A więc wydawanie milionów dolarów, żeby tylko złamać prawo, to jedna rzecz. Ale w przypadku Neymara mowa o czymś zupełnie innym. On zarobił miliony, ponieważ był nękany.
Prawdą jest, że w życiu Neymara nie zawsze królowało Ferrari i tęcza. Za czasów dzieciństwa dorastał w najgorszych warunkach. Jego rodzina była tak biedna, że nie było ich stać na jedzenie i prąd. To nie był jednak jedyny problem. Każdego dnia dzieciaki dokuczały Neymarowi, gdy ten pogrywał w piłkę na ulicy. Miały niezłą bekę, ale oczywiście to nie zdołowało Neymara. A nawet wszelkie obelgi były środkiem motywacji do poprawienia sytuacji rodzinnej. A więc Neymar zadedykował całe swoje życie, by stać się jednym z najlepszych piłkarzy na tej planecie. Gdy nadszedł dwa tysiące dziewiąty rok, Neymarowi się udało. Udowodnił dzieciakom, że z takim uśmieszkiem na twarzy można osiągnąć wszystko. Zaczął zawierać stumilionowe transakcje i prosto z getta São Paulo przeteleportował się do rezydencji w Rio. Dodatkowo wydał dwa tysiące pięćset dolarów na jednego zęba, co w sumie daje osiemdziesiąt tysięcy dolarów za piękny uśmiech. Po prostu spójrzcie na niego. Mega inspirujące. Jednak w życiu Neymara głupie wydatki nie były tylko motywowane nienawiścią hejterów. W dwa tysiące dziewiętnastym wydał ponad czternaście milionów dolarów na Batmana. Tak, to naprawdę się stało. Neymar nie jest zwyczajnie zbudowanym człowiekiem jak my. Nie może kupić auta czy jakiegoś ubranka. Nie, to Neymar, chłopie. On się afiszuje. Właśnie dlatego wydał te czternaście milionów dolarów na to. Jasny gwint. Neymar naprawdę sobie nie żartuje. Ten gość pokazał się na treningu jak prawdziwa gwiazda Hollywood. I posłuchajcie teraz tego. Ten Mercedes-Benz helikopter ma miejsce dla dziesięciu pasażerów i oczywiście nie mogło się obejść bez charakterystycznego logo na ogonie. Zastanawiające jest, jaki to ma do cholery związek z Batmanem. Już wam mówię, Neymar dosłownie dostosował wnętrze helikoptera do stylu jego ulubionego superbohatera. Kurde, on naprawdę ma obsesję na punkcie chorego wydawania kasy. Choć wiecie co, przynajmniej milionowy szał zakupowy jest cool, ale wyobraźcie płacenie tysiącami za każdym razem, gdy macie wizytę u barbera. Ach, cały David Beckham. Niezależnie jak dobry był David na boisku, ten gość stał się bardziej popularny za jego wygląd niż bicie rekordów piłkarskich. Absurdalne. Oczywiście różne marki rozglądały się za nim i jedną z nich była Brylcreem. Ten produkt był stworzony dla sportowców z całego świata i nikt nie mógł go lepiej zapromować niż sam Beckham. Był jednak jeden warunek, aby doszło do zawarcia deala. Firma miała za zadanie ostrzyc go w wyjątkowy sposób. W tak wyjątkowy, że kosztowało go to sześć tysięcy dolarów. A tak bez ściemy. Jego fryzura nie wygląda jakoś bajecznie. Mój barber Kmietek ogarnąłby to za stówkę. Ale w sumie co ja wiem? Jestem tylko zwykłym chłopem z Polski. A więc Beckham długo myślał nad zawarciem kontraktu z Brylcreem i za radą żonki nawiązał współpracę. Na szczęście się opłaciło, bo koniec końców Beckham podpisał czteroletni kontrakt na sześć milionów dolarów. Zatem jednorazowa inwestycja na sześć tysięcy dolarów była inwestycją życia. Ale te sześć koła dla takiego zawodnika jak Cristiano Ronaldo...
Pff, to jest nic. Ten człowiek nabył najwięcej absurdalnych rzeczy, o jakich można tylko pomarzyć. W dwa tysiące osiemnastym wydał pieniądze, by móc to włożyć do ust. Dosłownie. Ronaldo i jego dziewczyna byli na wieczornej randce, na której zabrał ją do Scats, jednej z najbardziej błyskotliwych restauracji w całym Londynie. Nie zaskoczę was, jak powiem, że Ronaldo zaplanował wydać dużo kasy. Jednak gdy przeskanował menu, ceny nie były jakoś wygórowane. Na szczęście kelnerka była wielką fanką Ronaldo, więc gdy zobaczyła jego poirytowaną minę, wiedziała dokładnie, co ma zrobić. Ukradkiem wręczyła mu sekretne menu i w ciągu kilku minut nastrój Ronaldo się poprawił, bo potrawy kosztowały co najmniej dziesięć tysięcy. Zamówił więc specjalne wino, na które tylko jego było stać. Było tak ekskluzywne, że nawet ja nie potrafię tego wymówić. Ale słuchajcie tego, kosztowało go to dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. A weźcie, ja przynajmniej mogę wychlać Finlandię ze Sławomirem Peszko. Właśnie tak to robimy. A z tym facetem nigdy nie pijemy. Nieważne jak dobre było to wino, dwadzieścia pięć tysięcy to jednak za mało jak na Ronaldo. Zrozumiał, że poleciał po taniości, więc potem zamówił butelkę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa Bordeaux, która kosztowała go trzynaście tysięcy dolarów. Tak, gościu poważnie wydał łącznie trzydzieści osiem tysięcy dolarów na dwie butle. Ale okej, przecież to Ronaldo, on jest bilionerem, może kupować absurdalne rzeczy. Jednak jeden z jego nabytków doprowadził do jednej z największych kontrowersji. Jak dobrze wszyscy znamy Ronaldo, jego bogaty styl życia nieraz wszystkich zaskoczył. Auta za miliony, rezydencje za dziesięć milionów. Nigdy nie wiadomo, kiedy znowu zszokuje świat. Ale do tej pory nic nie przebiło jego trzydziestodwumilionowego arcydzieła. Witamy na pokładzie Air Ronaldo. Ten odrzutowiec Gulfstream G dwieście może latać z prędkością dziewięćset kilometrów na godzinę i pomieści dziesięciu pasażerów. Jest wyposażony w kuchenkę mikrofalową, piekarnik, dostęp do Wi-Fi, a nawet bangery można w nim puszczać. A więc mając taki odrzutowiec, nic dziwnego, że Ronaldo zaczął się tym flexować na social mediach. Jednak pojawił się z tym jeden mały problem. Dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku profesjonalny piłkarz Emiliano Sala leciał samolotem z Francji do Walii. W trakcie lotu nad kanałem angielskim samolot niespodziewanie zniknął. Zaraz po tym, jak to obiegło cały świat, Ronaldo wrzucił selfie. Oczywiście nie miał nic złego na myśli, ale ludzie na Twitterze, jego fani, a nawet piłkarskie legendy nie wytrzymali. Skrytykowali go za selfie, które nie ma żadnego związku z sytuacją. Totalny absurd. Ale słuchajcie, odrzutowiec za trzydzieści dwa miliony to jednak nic w porównaniu z sekretnym zakupem Ronaldo. W dwa tysiące dziesiątym roku postanowił nabyć coś, czego żaden inny piłkarz wcześniej nie nosił. Mam na myśli specjalny ochraniacz na zęby. To narzędzie pomogło Ronaldo zachować balans i zwiększyć siłę mięśnia. Od momentu zakupu wzniósł swoją grę na zupełnie nowy poziom, a kosztowało go to sto trzydzieści dolarów. Wiem, co możecie teraz pomyśleć. To nie jest głupio droga rzecz, ale bądźmy szczerzy, będąc Ronaldo kupilibyście tą supermoc za co najmniej kilka tysięcy dolarów.
Zresztą ciekawe, czy sędziom podobała się ta pierdoła na meczach, bo nie wiem, czy wiedzieliście, ale oni nieraz przegięli na boisku. Na przykład jeden sędzia obraził znanego trenera, a jeszcze inny nie zauważył ewidentnej ręki. A po co ja wam to tłumaczę? Po prostu klikajcie ten film na ekranie.